Taniec z gwiazdami. To oni pożegnali się z programem. W trzecim odcinku Tańca z gwiazdami emocje sięgnęły zenitu. Widzowie mieli okazję ponownie podziwiać zmagania tancerzy i ich sławnych partnerów, którzy dali z siebie wszystko, by zachwycić zarówno publiczność, jak i surowych jurorów. Niestety, dla jednej z par wieczór zakończył się pożegnaniem. W trzecim odcinku Tańca z gwiazdami widzowie ponownie byli świadkami zaciętej rywalizacji między gwiazdami. Jury w składzie Iwona Pavlović, Ewa Kasprzyk, Rafał Maserak i Tomasz Wygoda niezmiennie oceniali występy, biorąc pod uwagę ich ciężką pracę i zaangażowanie. Według ich opinii tego wieczoru najlepiej wypadli Filip Bobek i Hanna Żudziewicz, a także Rafał Zawierucha i Daria Syta. Z programem pożegnała się para numer 3 Michał Meyer i Klaudia Rąba, którzy zaprezentowali tango argentyńskie do utworu Santa Maria, Gotan Project. Para otrzymała 18 punktów, a opinia jury była surowa. Zaczął Rafał Maserak, dla mnie było za mało dynamiki. Dominowała Klaudia, a w tangu to facet musi przejąć stery, wprowadziłeś nas w cudowną atmosferę, natomiast nie zdominowałeś partnerki. Miałeś oddzielnie ręce, oddzielnie nogi i kroki były niestety nieujmujące. Nie było dzisiaj dobrze. Dodała Iwona Pavlović. Tomasz Wygoda podkreślił, że ruchy Michała były zbyt twarde, a w tańcu powinny być subtelne. Najlepiej oceniona para w trzecim odcinku Tańca z gwiazdami, Filip Bobek i Hanna Żudziewicz pokazali elegancję w klasycznym tangu. Trzeci odcinek tanecznego show jako motyw przewodni obrał podróże dookoła świata, a para numer 5 zabrała widzów do romantycznej Francji, zdobywając łącznie 37 punktów. Była pasja, namiętność, podsumowała Ewa Kasprzyk, tym razem duety musiały podzielić się pierwszym miejscem na podium, tyle samo punktów jury przyznało parze numer 10. Rafał Zawierucha i Daria Syta przenieśli nas do Bollywood. Oby tak dalej, komentują widzowie w mediach społecznościowych. Jak jurorzy ocenili pary w trzecim odcinku Tańca z gwiazdami, para numer 5 Filip Bobek i Hanna Żudziewicz, 37 pakt.
Para numer 10 Rafał Zawierucha i Daria Syta, 37 punkt. Para numer 4 Julia Żugaj i Wojciech Kucina, 36 pakt. Para numer 12 Maciej Zakościelny i Sara Janicka, 34 punkt. Para numer 6 Anna Maria Sieklucka i Michał Kasin, 33 pakt. Para numer 8 Vanessa Aleksander i Michał Bartkiewicz, 33 punkt. Para numer 1 Filip Lato i Julia Suryś, którzy otrzymali 31 pakt. Para numer 7 Piotr Świerczewski i Izabela Skierska, 28 punkt. Para numer 2 Natalia Nykiel i Jacek Jeszke, 25 pakt. Para numer 11 Majka Jeżowska i Michał Danilczuk, 20 punkt. Para numer 3 Michał Meyer i Klaudia Rąba, 18 pakt.